Cześć w kolejnym vlogu. Dzisiaj przed nami dwie misje. Budzenie Sienkiewki. Idziemy obczaić, co tam się dzieje. I druga misja, muszę sobie kupić kamizelkę odblaskową na jutrzejszy nocny rajd. Oby tylko pogoda nie przeszkodziła, bo wieje dość mocno i ma zaraz padać deszcz. Zdarzył się turbo zbieg okoliczności, świetna sprawa. W zeszłą sobotę byłem na rajdzie, który tak sobie totalnie sam wymyśliłem, sam zaplanowałem z Daleszyc do Kieleckiej Bukówki. No i okazało się, że na rajdzie emeryka też idziemy trasą z Daleszyc. Ja się wcześniej nie interesowałem tymi trasami, bo wybierał to ktoś inny. Wiedziałem, że, że, że trasa będzie wybrana fajna, ale się zupełnie nie interesowałem, co to będzie za trasa. No i okazuje się, że <laughs> jest to dokładnie ta trasa, którą szedłem tydzień temu. Z takim wyjątkiem, że ja szedłem do Bukówki i to było siedemnaście kilometrów, a my będziemy szli jutro na stadion leśny. Jeszcze za Telegraf dwadzieścia pięć kilometrów, także po prostu dłuższa trasa. Ale i tak te odcinki od Bukówki dalej też już mam obeznane, więc wiem, czego się spodziewać i wiem, na co się przygotować. Między innymi mam patent na przejście tej rzeki, którą widzieliście w ostatnim tym dłuższym vlogu trzydziestokilkuminutowym, bo kładką tego w nocy nie przejdziemy, nie ma takiej możliwości, za duże ryzyko, więc będzie trzeba przejść przez rzekę. I mam na to fajny patent. Członkom mojej drużyny nie mówiłem, czego się mogą spodziewać, bo są takie osoby, które, które chcą z zaskoczenia, że tak powiem, podejść do tej trasy i spoko, szanuję, ale dostali materiał ode mnie. Jak będą chcieli, to się przygotują, ale wydaje mi się, że jednak większość pójdzie po prostu z marszu. I ciekawy jestem, <laughs> jak będzie wyglądała ich dalsza droga. A tymczasem zbliżam się powoli do ulicy Sienkiewicza, główny de- deptak w Kielcach, no i coroczna impreza Budzenie Sienkiewki. Impreza o ciekawej historii, bo kiedyś na Sienkiewicza było dużo takich sklepów z ubraniami, jakichś takich właśnie punktów niegastronomicznych. No i kiedy miasto utrudniło dość mocno ludziom poruszanie się po centrum miasta, bo został praktycznie wyłączony z ruchu rynek. No, no ulica Sienkiewicza też, też była wcześniej dużo łatwiej dostępna. Po prostu zaczął ludziom upadać biznes. Miasto sobie wymyśliło, że zrobi taką imprezę Budzenie Sienkiewki. I rzeczywiście na początku to wyglądało tak, że Były jakieś darmowe parkingi, coś tam się takiego działo, żeby zachęcić ci, tych ludzi do przyjeżdżania do centrum. A teraz wydaje mi się, ale właśnie chcę to sprawdzić, wydaje mi się, że to po prostu jedna z kolejnych wielu imprez w centrum miasta, które polegają na tym, że zjeżdżają się food trucki, prezentują się jakieś firm, firmy, tak jak na targach, ale nie jestem pewien, może coś się zmieniło. No i popełniłem błąd. <laughs> Wychodzi na to, że jak zawsze jestem źle poinformowany. Budzenie Sienkiewki było w zeszłą sobotę. <laughs> To, co teraz widzimy, to jest, są tylko pozostałości. A dowiedziałem się, yy, dowiedziałem się tego od osoby, która yy, pracuje tutaj yy, właśnie na Sienkiewicza. Ma yy, taki punkt z biżuterią, dosyć spory sklep. No i zapytałem się po prostu wprost, czy to budzenie Sienkiewki w jaki sposób, w jakikolwiek sposób było też skierowane do, do sprzedawców, czy w ogóle jakiekolwiek korzyści odnieśli z tego dnia. No i okazuje się, że e, oni w ogóle nie są wciągnięci w tę akcję. Jak widać, e, jest to po prostu jedno z kolejnych świąt w mieście, które jest skierowane do, do, no, do rodzin po prostu, żeby sobie z jakiejś tam ciekawej gastronomii skorzystali, kupili jakieś pamiątki. A takie sklepy właśnie jak, jak to nie korzystałem na tym w żadnym stopniu. Wręcz nawet dowiedziałem się, że w tamtą sobotę utarg był dużo gorszy niż w zwykłą sobotę, a, a ludzi było po prostu kilkukrotnie więcej. Pogoda była ładna. Także ja skorzystam jeszcze z tego, że jestem na miejscu, przejdę się, zobaczę, co jest dalej, chociaż domyślam się, co jest dalej. Pewnie parę właśnie punktów gastronomicznych i tyle. I zaraz potem muszę skoczyć do galerii, kupić sobie kamizelkę odblaskową, która jutro będzie mi bardzo, bardzo potrzebna.
I chociaż budzenie Sienkiewki było w zeszłym tygodniu, to możecie mi uwierzyć, że na pewno na żadnej witrynie sklepowej nie było żadnych jakichś fajnych promocji, jakichś e, udogodnień właśnie dla kupujących, dla, dla tych sprzedawców. Ja nie reprezentuję ich strony, żeby nie było od razu, ale po prostu czy tego się spodziewałem? Tego się spodziewałem. Czy jestem rozczarowany? No jestem rozczarowany, bo jest coś takiego jak święto Kielc, gdzie właśnie tak to powinno wyglądać i tak to wygląda. A Budzenie Sienkiewki po prostu z założenia było czym innym. Złapał mnie po drodze lekki deszcz. Ale to nic. Mam dwa miejsca, w które mogę iść i gdzie mogę szukać tych kamizelek. Pierwsza z nich to galeria Korona i Action. No i lipa. Pozostaje mi jeszcze jedna opcja, ostatnia. Już mam nadzieję, że teraz się uda. E, idę do drugiej galerii, do sklepu budowlanego. Jak już opalać się na budowlańca, to i kamizelki z budowlańca można kupować. Jedyne, co mnie zastanawia, to nie wiem, czy dostanę e, takie zielono-żółte kamizelki, bo jednak nie chciałbym tych pomarańczowych, takich typowo drogowych. No ale zobaczymy.
Są koszulki takie typowo drogowe. No właśnie tego nie chcę. Szukam dalej. A i znalazłem dział, który mnie interesuje. I dokładnie o coś takiego mi chodziło. Taka zwykła kamizelka. dwadzieścia trzy złote. Tu teraz tylko znaleźć największy rozmiar. Kierunek kasa. Cieszę się, że to tu znalazłem, bo jakbym tego nie znalazł w tym miejscu, to byłbym trochę w kropce. Plan na dzisiaj wykonany. Ja wracam do domu, pakuję się na jutro. Zapraszam Was na najbliższe odcinki, które będą albo dwa, albo trzy z nocnego rajdu. Będzie naprawdę niesamowita przygoda. W opisie macie linki do naszej grupy na Facebooku, na Zajawie. Jak macie jakieś rzeczy, którymi chcielibyście się pochwalić, sportowe, jakieś wyjścia, jakieś y, tematy motywacyjne i tak dalej, to wbijajcie jak najbardziej. Y, I tak samo jest link do TikToka, na którego wrzucam różne materiały, które czasami są na YouTubie, czasami nie ma. Jak ktoś ma TikToka, zapraszam. Dzięki, że zostaliście do końca. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie coś miłego w komentarzu, podyskutujmy i do zobaczenia.